Patryk Białas, dzień dobry. Gościem dzisiejszego podcastu Śląska Opinia o Klimacie jest Wojciech Jakóbik, BiznesAlert.pl. Dzień dobry, cześć Wojtku.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Jesteśmy po wyborach, które 15 października pokazały, czy przynajmniej sugerują, że nastąpi zmiana w polityce w Polsce. Wiele wskazuje na to, że partie dotychczas opozycyjne przejmą rządy. No i pojawia się pytanie o pomysł, z którym do wyborów szła przede wszystkim Koalicja Obywatelska, ale również inne partie o tym pomyśle wspominały, a mianowicie Ministerstwo Przemysłu na Śląsku. Wojtku, twoim zdaniem, z perspektywy warszawskiej, z perspektywy dziennikarza, który zajmuje się polityką klimatyczno-energetyczną, jakie zadania powinny mieć, czy powinny być w obszarze działalności nowego Ministerstwa Przemysłu?
Moja perspektywa jest przede wszystkim krakowska, natomiast tak, faktycznie mieszkam już w centrali w Warszawie, gdzie do tej pory w Polsce była kształtowana polityka energetyczno-klimatyczna. Właśnie tam, w Warszawie, na styku różnych resortów, które zajmowały się różnymi obszarami polityki energetyczno-klimatycznej. Zapowiedź powołania Ministerstwa Przemysłu na Śląsku może oznaczać nowy podział kompetencji w odniesieniu do polityki energetyczno-klimatycznej, ale nie musi. No i może też faktycznie zapowiadać przeniesienie urzędu na Śląsk, na przykład do Katowic. Odnosząc się do pierwszego elementu, należy stwierdzić, że rozproszenie kompetencji w energetyce między resortami klimatu, aktywów państwowych i jeszcze kilku innych resortów nie przyniosło zwiększenia efektywności polityki energetycznej. To znaczy wróciliśmy do kłótni, które mieliśmy przed powołaniem Ministerstwa Energii między Ministerstwem Skarbu a Ministerstwem Gospodarki. Z kolei czasy Ministerstwa Energii to okres przemożnego wpływu lobby węglowego na politykę regulacyjną w tym zakresie, z tego względu, że personalnie minister energii Krzysztof Tchórzewski sprzyjał interesom sektora węglowego, a zatem cała polityka regulacyjna skupiona w takim jednym resorcie nie była zrównoważona, była po jednej, tej ciemniejszej, czarnej stronie mocy. Lekcja jest taka, że potrzebujemy jednego resortu, który zajmuje się transformacją energetyczną. To mogłoby być Ministerstwo Przemysłu, które patrzy na nią szerzej, nie tylko z punktu widzenia właśnie sektora, ale też przedsiębiorców, też dużych odbiorców energii i ciepła. Takie spojrzenie może być bardziej zrównoważone, ponieważ będzie brało pod uwagę nie tylko interesy kilku spółek, szczególnie tych Skarbu Państwa, ale także drugiej strony tego równania, czyli odbiorców, konsumentów, którzy potrzebują akceptowalną cenę, niekoniecznie tylko dzięki subsydiom, których los powinien zostać rozstrzygnięty w 2023 jeszcze roku i to jak najszybciej, czyli jeżeli będziemy mieli Sejm zwołany na 13 listopada, to może już nawet na tym posiedzeniu Sejmu albo na następnym powinniśmy się zająć sektorem energetycznym od strony mrożenia cen energii, ciepła. Rynek potrzebuje tej odpowiedzi, no więc potrzebny jest odpowiedni aparat regulacyjny. Więc sumując, wydaje mi się, że to ministerstwo nie powstanie tak szybko, bo mamy mało czasu do końca roku. Istniejący aparat administracyjny musi przyjąć jakieś regulacje na przyszły rok, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać, jeśli chodzi o ceny, żebyśmy nie dostali tej odpowiedzi tuż przed Nowym Rokiem, tak jak było przy mrożeniu cen energii w 2018 roku właśnie przez Ministerstwo Energii, kiedy ustawa została chyba przyjęta 28 grudnia i miała obowiązywać 3 dni później. No a druga rzecz, jeśli chodzi o lokalizację, czemu nie? To znaczy mamy przykłady decentralizacji instytucji publicznych. Klub Jagielloński z Krakowa, z którym przez lata byłem związany, dalej z nim współpracuję, proponował taką formę decentralizacji, żeby różne urzędy powstawały w różnych miejscach. Warunkiem też znowu jest efektywność, bo jeżeli minister przemysłu, który urzędowałby na co dzień w Katowicach, będzie musiał 2 razy w tygodniu jeździć do Warszawy, to trochę szkoda czasu. W przyszłości, kiedy będziemy mieli koleje dużych prędkości, kiedy będziemy mieli efektywniejszy kontakt między Warszawą a innymi miastami, takie ministerstwo będzie radziło sobie lepiej, ale to nie znaczy, że codzienna praca urzędników, którzy nie muszą być co chwila w Warszawie, nie może się toczyć poza centralą. Z punktu widzenia transformacji energetycznej jej sercem będzie Śląsk albo Pomorze, bo Śląsk to jest stare serce energetyczne Polski, ale powstaje nowe nad morzem ze względu na energetykę jądrową, ze względu na morskie farmy wiatrowe.
Moje pytanie dotyczyło, przynajmniej częściowo odpowiedziałeś na to pytanie, bo przemysł, mam wrażenie, to coś więcej niż tylko i wyłącznie wydobycie węgla, niż tylko energetyka, a bardzo często transformację gospodarczą czy społeczno-gospodarczą w Polsce sprowadzamy przede wszystkim do sektora wydobywczo-energetycznego. Dlatego chciałbym pociągnąć ten wątek Twoim zdaniem, jakimi sektorami powinno się to ministerstwo zająć, no bo wyzwań tych transformacyjnych dla innych sektorów przemysłu w Polsce, myślę, też nie brakuje.
Jak najbardziej. Wiele zależy od tego, co zostanie z Ministerstwa Aktywów Państwowych. Czy faktycznie będzie to takie Ministerstwo Skarbu, które zarządza spółkami Skarbu, czy też spółki odpowiedzialne za działalność przemysłową trafią do Ministerstwa Przemysłu postulowanego. Wiele zależy od umowy koalicyjnej. To nie zawsze będzie wybór merytoryczny. Wiadomo, że politycy dzielą się owocami zwycięstwa politycznego i tutaj podział między resortami może wynikać bardziej z podziału sił w koalicji niż ze względów merytorycznych. Ale gdybyśmy mieli patrzeć czysto merytorycznie na politykę energetyczno-klimatyczną, to Ministerstwo Przemysłu powinno tworzyć regulacje, które opisują transformację energetyczną nie tylko w sektorze wytwarzania energii, ale też właśnie w ciepłownictwie. Potrzebne są rozwiązania strategiczne, jeśli chodzi o zapewnianie ciepła w Polsce. Transformacja energetyczna ciepłownictwa będzie jeszcze trudniejsza niż w sektorze wytwarzania energii elektrycznej. Warto pomyśleć także o tych przedsiębiorcach, którzy chcą się stać prosumentami, o tych, którzy chcą linią bezpośrednią dostarczać sobie energię z nowych, zielonych źródeł. Ich będzie coraz więcej, więc także ten obszar powinien być pod opieką rzeczonego ministerstwa, czy ono się będzie nazywać Ministerstwo Przemysłu, czy Ministerstwo Transformacji Energetycznej. Warto byłoby stworzyć zaplecze eksperckie i tutaj odniósłbym się do propozycji ośrodka Instrat, który postulował powołanie specjalnej agencji, w której byliby specjaliści do spraw transformacji energetycznej. Moim zdaniem warto byłoby urzędnikom zapewnić pensje, które spowodują, że oni będą ekspertami do spraw polityki energetyczno-klimatycznej i nie będą uciekać do sektora prywatnego. Nie trzeba tworzyć kolejnej agencji, tylko być może zmniejszyć ilość resortów, zmniejszyć ilość zatrudnienia w tychże resortach, ale zapewnić wyższe płace, żeby to specjaliści tworzyli politykę energetyczną, bo doświadczenie tych różnych resortów, które powstawały w historii polityki energetyczno-klimatycznej jest takie, że nie mamy ekspertyzy. To znaczy my sobie rozmawiamy, będąc poza resortami, o tym, co powinno się stać, natomiast do pracy w resorcie idą ludzie albo polityczni, bo dostają takie polecenie, albo ideowcy. Natomiast tym ideowcom rzadko wystarczy siły, żeby wytrzymać w resorcie do końca kadencji. Potem odnajdują się, robiąc doskonałą pracę, ale już w sektorze prywatnym, czasami w Brukseli, czasami gdzieś poza Polską, no i to jest wielkie nieszczęście.
Dalej będę drążył te kwestie sektorowe, dlatego że patrząc z perspektywy Górnego Śląska, bo rozmawiamy na antenie Śląskiej Opinii o klimacie, w województwie śląskim mamy do czynienia już dzisiaj ze znacznie większą dywersyfikacją przemysłową również niż miało to miejsce jeszcze w poprzedniej epoce.
I zaczynają kluczową rolę w gospodarce regionalnej odgrywać również inne sektory przemysłowe. Mam tutaj na myśli sektor automotive, sektor medyczny, logistykę, ale również hutnictwo i inny ciężki przemysł. Czy twoim zdaniem w orbicie zainteresowań prac nowego resortu, resortu przemysłu, również te sektory powinny się znaleźć? No i oczywiście dlaczego?
W odniesieniu do sektora energochłonnego mieliśmy niekończącą się batalię między Ministerstwem Rozwoju i Technologii a resortem klimatu czy resortem aktywów państwowych, z tego względu, że Ministerstwo Rozwoju broniło interesu odbiorców energii, pragnąc, żeby było im łatwiej sięgać po stabilne dostawy energii w niższej cenie, proponując rozwiązania takie jak wspomniana przeze mnie linia bezpośrednia, i zawsze pojawiała się kontra z drugiej strony w interesie Skarbu Państwa, który musiałby nieco ustąpić tutaj, wpuścić na rynek sektor prywatny, czy też z punktu widzenia Ministerstwa Klimatu, które nie chciało deregulować sektorów, które regulowało. Także elementem tego sporu była ustawa krajobrazowa, która została częściowo zliberalizowana, żeby mogło powstawać więcej farm wiatrowych na lądzie. A zatem można sobie wyobrazić, że nowe Ministerstwo Przemysłu przejęłoby od Ministerstwa Rozwoju kompetencje w zakresie, o którym mówisz, po to, żeby nie było tego sporu międzyresortowego na tym odcinku. Być może w ten sposób udałoby się zapewnić sprawniejsze tworzenie regulacji na rzecz niższej ceny energii dla przemysłu. Wiadomo, że to jest kluczowe dla rozwoju gospodarczego Dolnego Śląska i całej Polski, z tego względu, że to cena energii będzie dyktować decyzje inwestycyjne gigantom, takim jak Google, Amazon czy inne firmy z całego świata, które patrzą sobie na cenę energii, zastanawiając się, gdzie zbudować nową fabrykę, gdzie dać nowe miejsca pracy. I właśnie atrakcyjną ceną energii powinniśmy o nich walczyć.
Jeśli chodzi o przemysł energochłonny, to sprawa rzeczywiście wydaje się również oczywista, natomiast będę drążył i będę dopytywał, czy Ministerstwo do Spraw Przemysłu nie powinno również zajmować się takimi sektorami jak sektor automotive, sektor logistyczny, sektor medyczny, sektor ochrony środowiska, bo te sektory również potrzebują pewnych regulacji albo deregulacji, potrzebują również pewnych inwestycji, które znajdują się w orbicie. Wracamy do tego, o czym mówiłeś wcześniej, czyli podziału kompetencji pomiędzy różnymi resortami, bo ta zielona transformacja, o którą dopomina się Unia Europejska w krajach członkowskich, w tym również w Polsce, obejmie również te inne sektory. I czy tutaj twoim zdaniem nie powinny się znaleźć kompetencje i zespoły, które będą pracować nad rozwiązaniami dla tych sektorów?
To też przemysł, więc wydaje się, że polityka przemysłowa powinna całościowo patrzeć także na sektor automotive i inne, które wymieniłeś, po to, aby zapewnić mu stabilne dostawy energii w atrakcyjnej cenie przy jak najmniejszej emisji CO2 z jak najmniejszym śladem węglowym, więc oczywiście tak, te sektory także powinny być regulowane w rzeczonym ministerstwie, czy to będzie Ministerstwo Przemysłu, czy Ministerstwo Energetyki, czy Ministerstwo Transformacji Energetycznej, to już jest semantyka. Obawiam się, że ilość koalicjantów utrudni stworzenie jednego silnego ośrodka decyzyjnego w tym zakresie, ponieważ będzie trzeba jakoś podzielić te owoce zwycięstwa politycznego. Historia Polski pokazuje, że ten podział nie zawsze jest merytoryczny, bardzo często ma związek z podziałem wpływów wewnątrz resortów.
Chciałem też zapytać w kontekście tej planowanej decentralizacji tych pomysłów, lokalizacji tego resortu w Katowicach na Śląsku, czy twoim zdaniem tutaj jest więcej szans czy zagrożeń związanych z umiejscowieniem tego resortu w regionie historycznie mocno uprzemysłowionym? No właśnie.
To jest rozwiązanie zaproponowane ze względów politycznych po to, aby ugrać kilka głosów na Śląsku. Dlatego też po pierwsze należy się zastanowić, czy ono będzie dalej realizowane już po zwycięstwie wyborczym. Niestety jest tak, że politycy po zwycięstwie już mogą zapomnieć o swoich wyborcach, czasami się to zdarza. Wiadomo, że politycy głównych partii walczyli o głosy na Śląsku. Śląsk to swing state, czyli ten obszar Polski, od którego może zależeć wynik wyborów w całym kraju. Stąd wziął się ten pomysł. Przecież ten pomysł był proponowany zarówno przez polityków partii rządzącej dotychczas, jak i głównej partii opozycyjnej. Natomiast jeżeli ten pomysł przetrwa, to od strony organizacyjnej nic nie stoi na przeszkodzie, aby codzienna praca takiego resortu odbywała się na Śląsku. Natomiast należałoby stworzyć jakąś wypustkę, filię w Warszawie, która będzie utrzymywała stały kontakt z centralą, to znaczy przedstawiciele resortu muszą być obecni na komisjach sejmowych, które odbywają się kilka razy w miesiącu, czy nawet kilka razy w tygodniu w czasie szczególnie wrażliwym i są zapowiadane z dnia na dzień. Ci ludzie muszą mieć dostęp do udziału w takich wydarzeniach, potrzebne są kontakty z innymi resortami, przewożenie dokumentów. Natomiast w XXI wieku to nie jest wyzwanie nie do przeskoczenia. Postępująca cyfryzacja, możliwość pracy zdalnej, możliwość podpisów, świadczenia podpisów elektronicznych. To wszystko sprawia, że taki pomysł jest możliwy do realizacji. Niemcy, które są przykładem kraju nieunitarnego, ale landowego, natomiast mają też rozproszone instytucje po całym kraju, są w stanie organizacyjnie sobie z tym poradzić. My też byśmy mogli.
Bardzo dziękuję za tę dzisiejszą rozmowę. Gościem dzisiejszego podcastu Śląska Opinia o Klimacie był Wojciech Jakóbik z BiznesAlert.pl. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.